No, okej.
Haha, o Liam dołączyłeś. Co czemu ta debilka też dołączyła?
Bo może i jej tak nie nazywaj, okej?
No ale ja nie chcę, żeby tu była X D.
To wiesz, że możesz jej normalnie powiedzieć, żeby wyszła, a nie wyzywać ją?
Dobra, będę robić co chcę.
Ale jej nie wyzywaj.
Czemu X D?
Jezu, ty serio jesteś jakaś głupia, jak ją wyzywasz, to ją może to obrazić, wiesz.
No super, mnie to nie obchodzi.
Ale mnie obchodzi.
A ty, Noa, nic nie powiesz?
Em, pomyślałem teraz nad tym, jaka jesteś dla lwy. I może. Ja też byłem niemiły dla lwy, ale przepraszam, serio, bo zauważyłem, że ty czasami przesadzasz i jak gdy mam być po czyjejś stronie, to wybieram lwy i Liam. Serio, weź. Się, Lila, ogarnij.
Aha.
Więc jeszcze raz, przepraszam, lwy i Liam.
Spoko.
Okej.
Aha, dobra. To ja wychodzę z naszej grupy i przy okazji nigdy ciebie, Liam i Noa, nie lubiłam X D nara.
No i super.
W końcu będzie spokój od niej.
Dosłownie. A i idziemy w coś innego grać?
Jasne.
Spoko.